Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebiańskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebiańskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Moi drodzy, Pan Jezus swoje pierwsze i najważniejsze kazanie wypowiedział na górze nad Jeziorem Galilejskim, która od tego momentu zaczęła być nazywana Górą Błogosławieństw. Chrystus rozpoczyna swoje nauczanie od błogosławieństw, nie złorzeczeń, ale błogosławieństw. I dobrze byłoby, gdybyśmy, tak jak przynajmniej od przygotowania do pierwszej Komunii Świętej, nauczyliśmy się pacierza w całości i potrafimy wypowiedzieć dziesięcioro przykazań, to o wiele bardziej jako ludzie Nowego Testamentu, bo przypomnę, dziesięć przykazań otrzymał Mojżesz tysiąc dwieście lat przed narodzeniem Chrystusa i my znamy te przykazania w zasadzie w wersji katechizmowej, czyli mówiąc krótko, w wersji skróconej.
albowiem w Starym Testamencie one mają bardzo rozbudowaną treść, a my, ludzie Nowego Testamentu, my, ludzie naszego jedynego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, który jako Syn Boży przyszedł na ten świat, aby dokonać dzieła zbawienia i odkupienia i aby ukazać nam drogę do nieba, czyli do życia w jedności z Bogiem w Trójcy Świętej jedynym. I właśnie także swój język powinniśmy dostosowywać do Nowego Testamentu i do tego, co objawił nam Pan Jezus. I w gruncie rzeczy przyznam się, że dziwię się, iż pomimo nowych wydań Nowego Testamentu, to nadal używa się tego dawnego określenia Królestwo Niebieskie. A tymczasem nie chodzi o kolor niebieski, tylko chodzi o niebo. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebiańskie. Niebiańskie, nie niebieskie. O niebie trzeba mówić. I to w taki sposób, ażeby zawsze mieć w pamięci to, że powołani jesteśmy do życia w jedności z Bogiem w Trójcy Świętej Jedynym. I także, moi drodzy, powinniśmy mówić o tym językiem zrozumiałym w tym znaczeniu, żeby odeszło w niebyt określenie, że chodzę czy nie chodzę do kościoła. I jakże często wielu, którzy tak mówią, to uważają, że to jest jakaś deklaracja wiary. Ale samo przyjście do świątyni, przekroczenie progu świątyni, to jeszcze niewiele znaczy, bo bardzo ważne jest, czy rzeczywiście otwarci jesteśmy na tę bliskość Boga, Boga w Trójcy Świętej jedynemu. Pan Jezus przyszedł, aby tę prawdę nam objawić, że jesteśmy powołani do życia w jedności z Nim. I tym najważniejszym znakiem, który Pan Jezus ustanowił, by był znakiem tej jedności, czy też mówiąc spolszczonym słowem, które wzięte jest z łaciny, że tak naprawdę to my jesteśmy, moi drodzy, powołani do Komunii Świętej, czyli po polsku do jedności z Bogiem I dlatego Pan Jezus w tym najświętszym, największym sakramencie, a sakrament, przetłumaczę na język polski, to jest przede wszystkim znak. Znak, który otrzymaliśmy od Boga, od Jezusa Chrystusa. To Pan Jezus ustanowił siedem sakramentów świętych, wśród nich ten najważniejszy, przez który mówi nam: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jestem ja i daję wam siebie pod postaciami chleba i wina. Co to znaczy? To znaczy, że nie chce nas Chrystus szokować, tak jak to jest w religiach pogańskich, których niezrozumiała liturgia w gruncie rzeczy tylko w ten sposób zdobywa jakąś chwilę zatrzymania, gdy szokuje ludzi i gdy w rzeczywistości to szokowanie polega na wywoływanie strachu, strachu przed mocą jakichś bożków, którzy niby mają nad nami władzę i de facto od ich humoru czy braku humoru najczęściej zależy nasze istnienie. I my dobrze wiemy, że na tym świecie jesteśmy na chwilę. Nie mam wątpliwości, moi drodzy, że my wszyscy obecni tu dziś w świątyni, gdy spojrzymy w przeszłość, niezależnie od tego, ile mamy lat, czy czterdzieści, czy sześćdziesiąt, czy osiemdziesiąt, gdy spojrzymy na te nasze dotychczasowe życie, to mówimy jakże często, że to jakby jedna chwila, jakby jeden moment. A jeśli chodzi o przyszłość, to po ludzku rzecz biorąc, wszyscy to odczuwamy, że ta przyszłość jest taka niepewna. Teraz jesteśmy w świątyni na Eucharystii, ale ileż to razy, także i tutaj przed tę świątynię zajeżdżało pogotowie i zabierało ludzi do szpitala i nie tylko ludzi sędziwych, ale także, zda się, w pełni sił doczesnych. I dobrze wiemy, że ta nić, bo tak to często określamy, naszego życia jest bardzo słabiutka i nikt nas nie uwolni od tego, co po łacinie nazywa się tremens mortis, czyli trwoga przed śmiercią. I wystarczy, że coś nas zaczyna kłuć czy boleć za mostkiem, czyli tam, gdzie jest serce, i natychmiast mamy lęk, czy nie jest to zawał serca, albo spadnie ciśnienie, tak jak mojemu tacie, który wczoraj wylądował, wylądował w szpitalu i jest na progu życia i śmierci. Ciśnienie spadło do pięćdziesięciu jednostek i ratują go już całą noc w szpitalu.
Nie wiem, czy jeszcze żyje. I dobrze wiemy, ile tych lęków ogarnia nas i otacza na tym świecie. I dobrze wiemy, moi drodzy, także i w te dni uroczystości Wszystkich Świętych, gdy szczególnie w ojczyźnie naszej to jest ewenement na skalę światową, bo to w gruncie rzeczy rzadko gdzie w świecie w takim poszanowaniu, jak nie tylko w obecnych granicach Rzeczpospolitej, ale wszędzie tam, gdzie są Polacy, my szanujemy cmentarze i to nie tylko naszych przodków czy bohaterów narodowych, ale wszystkie. I w tym dniu, właśnie w uroczystość Wszystkich Świętych, czy nawet jeszcze bardziej przed uroczystością Wszystkich Świętych, to nie mam co do tego żadnych wątpliwości, że także i my obecni w świątyni zrobiliśmy wszystko, aby te groby naszych bliskich nie tylko uporządkować, aby chwasty ich nie zarastały, ale także czynimy z naszych cmentarzy w pewnym sensie kwitnące ogrody i nie wyobrażamy sobie, żeby na grobach naszych bliskich zabrakło kwiatów. I to w pełnym rozkwicie, bo one w gruncie rzeczy nie tylko świadczą o pamięci naszej, ale jeszcze bardziej, gdy na grobach naszych bliskich stawiamy zapalone znicze. Dlaczego to czynimy? Czynimy to dlatego, że to Chrystus powiedział, że jest światłością świata, że ten zapalony znicz, czy zapalone znicze, czy ogrom zapalonych zniczy, bo dzisiaj będziemy to widzieli wieczorem, dlatego że uroczystość Wszystkich Świętych to nie tylko raz idziemy na cmentarz, ale także i później wieczorem. I gdy dochodzimy do naszych cmentarzy, to dochodzimy już będąc nawet kilkaset metrów od cmentarza, widząc tę jasność bijącą od cmentarza. Tyle zniczy będzie zapalonych, ale czy wszyscy uświadamiają sobie, co właściwie znaczy to światło i dlaczego stawiamy znicze? Właśnie trzeba to przypominać i to szczególnie młodym, młodym, którzy w gruncie rzeczy, moi drodzy, wyrastają w ojczyźnie naszej, zda się w wolnej Polsce, ale coraz dalej odchodzą od Chrystusa i właściwie często już w ogóle nie rozumieją tej symboliki, a znakiem tego jest to, jak łatwo przejmują wszelkiego rodzaju umiejętnie podrzucane przez tych, którzy w gruncie rzeczy chcą cywilizację ludzką już odłączyć od chrześcijaństwa, chcą odłączyć od Boga żywego I w bardzo cwany sposób, szczególnie młodym, chcą to zaszczepić, wiedząc, że te kulty pogańskie, tak jak to Halloween, które od tak niedawna w gruncie rzeczy zaczęto zaszczepiać w ojczyźnie naszej, i to właśnie jeśli chodzi o tych młodych, to wariują w wieczór przed uroczystością Wszystkich Świętych i nawet nie za bardzo uświadamiają sobie, że praktykują kulty pogańskie, kulty satanistyczne, bo takie mają źródła. I tak się ubierają, i także te ich określenia, gdy walą nam do drzwi, czy nawet do okien, cukierek albo psikus. A ten psikus to niekiedy jest nawet wybite okno. I coraz bardziej wzrastają w tego rodzaju kultach, ale już bardzo wielu na religię nie przychodzą. Zostaje im jeszcze tylko to, że później na progu dorosłości, jak ich ktoś poprosi o to, żeby byli rodzicami chrzestnymi, to ich motywacja zostania ojcem chrzestnym czy matką chrzestną prawie nic wspólnego nie ma z Jezusem Chrystusem, prawie nic wspólnego nie ma z rozumieniem sakramentu jako znaku żywej obecności Jezusa wśród nas, tylko jako swoisty, prawda, kult jakiejś tam więzi mniej lub bardziej bliskich w rodzinie, czy wśród znajomych, czy tych, których nazywa się przyjaciółmi. I nikt nie patrzy na to, by rodzice chrzestni to byli ci, którzy dadzą naszym dzieciom przykład, wzór życia w wierności Bogu. To liczy się, czy tak, czy inaczej jesteśmy jakoś związani z tymi czy innymi osobami, a oni później wzrastając tak naprawdę i nie doświadczając w życiu rodziny wspólnej modlitwy, nawet przed posiłkiem w uroczystości, tak jak na przykład w Wigilię, czy w Boże Narodzenie, czy w Wielkanoc, często no to notabene już nawet tych uroczystości nie ma, bo powstał nowy kult wyjazdów i nawet w rodzinach nie widać bardzo wielu osób, bo sobie jakiś tygodniowy wyjazd zorganizowali gdzieś w Turcji, czy w Afryce Północnej, czy jeszcze innych. Tak, wielu przyznaje, że poprawiło się, poprawiło się przez te osiem lat do tego stopnia, że nawet najuboższych stać na to, by pojechać, szczególnie w wakacje, nad morze z dzieciakami. To się dzieje, ale czy jednocześnie stajemy się bogatsi w znaczeniu duchowym?
I dlatego Pan Jezus to błogosławieństwo pierwsze w ten sposób określił. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebiańskie. Co to znaczy ubodzy w duchu? Ci, moi drodzy, którzy wchodzą do świątyni i mają Boga w sercu, to od razu widać po ich postawie. Nie wejdą do świątyni jak do sklepu czy gdziekolwiek indziej, ale od razu nawet w znaku krzyża, które czynimy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, widać, że mamy świadomość, do kogo się zwracamy, do kogo przyszliśmy. I wtedy co to znaczy, że jesteśmy błogosławieni, ubodzy w duchu, że dociera do nas, przed kim stajemy i kim jest dla nas. I nie stajemy przed jakimś bożkiem pogańskim, którego się lękamy, a widać to w tak wielu przesądach ludzkich, które w gruncie rzeczy o wiele bardziej ludzi wiążą czy zniewalają. W każdym razie człowiek ubogi w duchu ma tę świadomość. Tę świadomość, którą Mickiewicz wyraził, wyraził słowami: kimże ja jestem przed Twoim obliczem, prochem i niczym. Kimże ja jestem? A dalej, ja proch z Bogiem gadam. Gdy ktoś tego rodzaju świadomość ma, to właśnie rozumie, ja proch z Bogiem gadam. Jakiż to wielki dar i zaszczyt, że mogę stawać. I jakiż to wielki dar, że tę drogę, którą ukazuje nam Zbawiciel Jezus Chrystus, w gruncie rzeczy, moi drodzy, w nieporównany sposób przerasta Stary Testament. To szczególnie Izraelici byli znani z tego przestrzegania i to w sposób bardzo drobiazgowy wszystkich zwyczajów, szczególnie jeśli chodzi o świętowanie szabatu, czyli sobota jest dla nich dniem świętym. A dla nas, chrześcijan, dniem świętym jest niedziela, czyli dzień zmartwychwstania Chrystusa, dzień Jego zwycięstwa nad grzechem, nad śmiercią, nad szatanem. I to On nauczył nas na nowo mówić do Boga. I te pierwsze słowa już, jeżeli wypowiadamy je świadomie, to, moi drodzy, jak bardzo blisko odnajdem, odnajdujemy się już teraz, tu, w doczesności, w ramionach Bożych. Gdy Pan Jezus nauczył nas, by do Boga wołać Ojcze nasz, który jesteś w niebie, Ojcze nasz. Chrystus ukazuje drogę, ale jednocześnie chce, byśmy odnajdywali się przed Bogiem jako Ojcem i byśmy odnajdywali to zaproszenie Chrystusowe, który chce przez wszystkie sakramenty mówić nam, byśmy szli wiernie Jego śladem. Więc z jednej strony, mając tę świadomość, którą w gruncie rzeczy, gdy uczestniczymy w Eucharystii, to zaczynamy od aktu pokuty, od uświadomienia sobie swojej małości. Nikt z nas w gruncie rzeczy nie określi siebie świętym. Nikt z nas. I także zauważcie, moi drodzy, że także ci najwięksi święci, których znamy, oni nigdy nie powiedzieli o sobie, że są świętymi, tylko tak jak nawrócony Szaweł, który stał się apostołem narodów, dlaczego zrezygnował z tego imienia Szaweł, a przybrał imię, które po łacinie brzmi Paulus, a po polsku Paweł, czyli krótko mówiąc, chciał być uważany za najmniejszego wśród wyznawców Jezusa Chrystusa. I on, który tak wiele uczynił, by Ewangelię zanieść na krańce ówczesnego świata, miał cały czas świadomość tego, że zanim Chrystus mu powiedział: Szawle, Szawle, czemu mnie prześladujesz? Gdy tam w Damaszku objawił się i powiedział te słowa Szawłowi: Kim jesteś, Panie? Ja jestem Jezus, którego Ty prześladujesz. Szaweł nie miał bezpośredniego kontaktu z Jezusem Chrystusem, gdy był na tym świecie aż do wniebowstąpienia. To bezpośrednio objawił mu się Pan Jezus i zaczęło się jego nowe życie. I ten ogrom Bożej łaskawości, jaki doznał Szaweł, gdy Pan Jezus mu się objawił, gdy nawróciwszy się przyjął chrzest, nie spoczął aż do ostatniego dnia, aż do dnia śmierci męczeńskiej w głoszeniu ludziom wszystkim, z którymi się stykał, Jezusa Chrystusa jako naszego jedynego Pana i Zbawiciela. I w gruncie rzeczy, tak jak wspomniałem, żaden nawet z tych największych świętych siebie nie określał jako świętego. Czyli jak to niektórzy rozumieją, że to święty to doskonałość w tym, że nie ma w człowieku żadnej skazy. Każdy z nas wie, ile tych bojów i to każdego dnia musimy toczyć z szatanem, naszym największym wrogiem, który kusi nas nieustannie i chce zniszczyć nas, a my odnajdujemy się w bliskości Pana. I wtedy, gdy w modlitwie osobistej, w naszych izdebkach, żeby tak to określić, tak jak znajdujemy to określenie w nauczaniu Pana Jezusa, także właśnie w tym kazaniu, bo to najważniejsze kazanie Chrystusowe, kazanie na górze, które zaczyna się od błogosławieństw, mamy najpełniej zanotowane w Ewangelii według świętego Mateusza w piątym, w szóstym i w siódmym rozdziale. I w szóstym rozdziale są słowa Pana Jezusa, gdy się modlicie: nie bądźcie jak ci żydowscy faryzeusze, czy ich uczeni w piśmie, bardzo drobiazgowi w przestrzeganiu, zarówno by wypowiedzieć wszystkie słowa znanych na pamięć modlitw, czy mając je zapisane, czy także w gestach. Kto z nas był na przykład przed ścianą płaczu w Jerozolimie, to widział te zwyczaje, które są praktykowane z wielką drobiazgowością i szczególnie tam, przy ścianie płaczu. I tam nie daj Boże, żeby znalazł się ktoś, kto nie miałby odpowiedniego stroju modlitewnego i kto by nie czynił przy tych modlitwach tych gestów, tych pochyłek. Wszyscy to czynią drobiazgowo. A Pan Jezus mówi, nie to jest najważniejsze, ale ważne jest właśnie to, czy, tak jak to wyraził w naszym języku Mickiewicz, czy ja mam tę świadomość bliskości Boga, który jest miłością. I mam świadomość, że do tej miłości ciągle musimy dorastać, ciągle. I błogosławieni, którzy właśnie czują się jako w tym znaczeniu ubodzy duchem, albowiem do tych ubogich w duchu należy Królestwo Niebiańskie. I w gruncie rzeczy Pan Jezus te osiem błogosławieństw kończy tym ostatnim, które w gruncie rzeczy, gdy żyjemy w tym świecie, tak jak od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku prawie codziennie oglądamy te zdjęcia z Ukrainy, i szczególnie każdej nocy, bo ci napastnicy, ci Moskale dobrze wiedzą, kiedy uderzać, kiedy człowiek jest najsłabszy, kiedy jest noc, kiedy uderzyć w środku nocy, gdy wydaje się, że jesteśmy w miejscu bezpiecznym, a te rakiety latające z prędkością nawet czasami kilku kilometrów na sekundę, na sekundę. I niektóre z tych rakiet mają taką celność, że trafiają w punkt, bo mają komputerowo wpisaną mapę, jak widzimy tych ludzi, nad którymi się pochylaliśmy, którzy już pierwszego dnia wtedy, po nocy dwudziestego czwartego lutego, masowo byli na naszych granicach. I tylko do pewnego momentu podawano, ile już przekroczyło granicę Rzeczypospolitej, obecną granicę naturalnie. Dopóki podawano, to było ponad dwanaście milionów tych, którzy znajdowali, gdy tylko przekroczyli granicę tu u nas, tę pomoc życzliwych ludzi. Ale jednocześnie, czy my, moi drodzy, mamy świadomość, że właściwie Moskalom nie chodzi o Ukrainę. Dla nich najważniejsza jest Polska, żeby zawojować świat, żeby stać się znów imperium od Władywostoku po Lizbonę, bo tak mówią, takim językiem. I za moment może to się u nas dziać. I tych młodych, którzy odziedziczyli wolną Polskę, nie musząc walczyć, nie musząc przelewać krwi, nie czują żadnej odpowiedzialności za sprawy ani Boże, ani za bardzo nawet nie wiedzą, co to jest patriotyzm. I aby bawić się nieustannie, myśl rób ta, co chce ta. Krótko mówiąc, nie przez przypadek Chrystus kończy to kazanie, a właśnie nie kazanie, tylko te błogosławieństwa, tym błogosławieni. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu, z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. I de facto doświadczamy jako chrześcijanie tych właśnie prób naszej wiary i wierności Panu Jezusowi. I szczególnie teraz, gdy chcą nam Polskę ustanawiać nie według kryteriów bożych, ale według kryteriów pogańskich i właściwie często trzeba by powiedzieć germańskich, bo ci już wiedzą i ze wschodu, i z zachodu, co z tą Polską chcą uczynić. I dzisiaj w uroczystość Wszystkich Świętych zechciejmy, moi drodzy, przywołując tych wszystkich świętych, bo wielu znamy z imion tych, którzy zostali kanonizowani czy beatyfikowani, to jest, moi drodzy, w historii Kościoła około kilkunastu tysięcy. Ale tych, którzy usłyszeli od Chrystusa: pójdźcie błogosławieni, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata, jest całe mnóstwo, można by powiedzieć, wspólnota nie do ogarnięcia. I także my, moi drodzy, iluż tych świętych spotykaliśmy i spotykamy w życiu ojczyzny naszej. Tak jak chociażby wczoraj, jeśli chodzi o pogrzeb pani Wandy Półtawskiej. Jako ciało jest, była drobinką, a jakaż potęga ducha. Ona, która jako dwudziestoletnia dziewczyna została wzięta przez Niemców do obozu koncentracyjnego w Ravensbrück, już właściwie na początku okupacji, bo Niemcy w tym obozie potrzebowali tych polskich dziewczyn do eksperymentów medycznych i czynili na nich te zbrodnie. A Wanda przeżyła cały ten obóz pomimo wszystko. Ale gdy po powstaniu warszawskim Niemcy przetransportowali z Warszawy do tego obozu w Ravensbrück kobiety z Warszawy po powstaniu warszawskim i niektóre z nich były w ciąży. I gdy rodziły dzieci, to na jej oczach ona to widziała, te ledwo urodzone dzieci od razu wrzucali do pieca płonącego i spalającego zwłoki. I stąd tej młodej Wandzie powstało postanowienie, by całe swoje życie oddać służbie, życiu a nie śmierci. I dlatego przez całe swoje życie, nie tylko jeśli chodzi o swoją rodzinę, ale o rodzinę polską, jakże wiele uczyniła, jak wiele uczyniła razem ze świętym Janem Pawłem drugim. I nawet kilka lat temu osoba już prawie stuletnia przybyła na nasze zaproszenie do tej świątyni, już jak ciężko schorowana, ale nie odmówiła, przyszła, by dać świadectwo, także tu przed naszą wspólnotą i podzielić się swoim dorobkiem, bo napisała wiele dzieł, wiele książek właściwie, tak by trzeba powiedzieć, bo to nie jakieś tam dzieła, które nie kończą się. Wczoraj był jej pogrzeb i ci, którzy choć odrobinę poznali jej życie, jej świadectwo, jej oddanie Chrystusowi i Kościołowi w ojczyźnie naszej, to wielu z nas, którzy mieli kontakt i także tu w naszej świątyni. Wiedzieliśmy, że stajemy przed osobą, która jest bardzo blisko Boga. Odczuwaliśmy to. I pamiętam również o tym największym spośród nas za naszych dni, o świętym Janie Pawle drugim. I pamiętam, gdy przybył do świątyni świętego Stanisława Kostki, przygotowywałem to nawiedzenie przez Jana Pawła drugiego grobu księdza Jerzego i świątyni świętego Stanisława Kostki. Dziś to już jest sanktuarium męczennika księdza Jerzego. I kiedy wszedł do świątyni, nie najpierw do grobu, do świątyni, przed Najświętszy Sakrament. I gdy klęknął przed Najświętszym Sakramentem, gdy zaczął się modlić, moi drodzy, to te tysiące ludzi, którzy byli wokół świątyni, nastąpiła głęboka cisza. Wszyscy mniej więcej po dwudziestu trzydziestu sekundach zaczęli się modlić wraz z Janem Pawłem drugim. Mamy i daje nam Pan Jezus takich właśnie wielkich chrześcijan, ubogich w duchu, a potężnych miłością wobec tego, który jest pełnią miłości. Więc nie lękajmy się prób i tych doświadczeń i zechciejmy uwierzyć, że przez Eucharystię Pan Jezus daje nam komunię ze sobą, tą największą jedność i że nie zabraknie nam mocy na wszelkie doświadczenia, które przed nami, doświadczenia, które przybliżają nas do wspólnoty z Bogiem w Trójcy Świętej, jedynymi wszystkimi świętymi. Amen.